Liczba 2 do potęgi 20 razy 4 do potęgi 40 jest równa. Aby wyznaczyć naszą liczbę końcową, skorzystamy ze wzoru a do potęgi r razy a do potęgi s jest równe a do potęgi r plus s. Podstawa potęgowa musi być taka sama. Tutaj mamy 2, natomiast tutaj mamy 4. Czyli możemy 2 zamienić w jakiś sposób na 4 lub 4 zamieniamy na 2. 2 do potęgi 20 razy 4 do potęgi 40 jest równy. Zamieńmy 4 na 2. W jaki sposób to robimy? Oczywiście 4 to inaczej 2 do kwadratu. W nawiasie do potęgi 40. Teraz korzystamy z tego oto wzoru. A do potęgi c w nawiasie do potęgi d jest równe a c razy d. Zatem mamy tutaj 2 do potęgi 2 razy 40. Czyli 2 do potęgi 20 razy 2 do potęgi 80 jest równe, korzystamy z naszego głównego wzoru, 2 do potęgi 20 plus 80, czyli 2 do potęgi 100. Zatem odpowiedź A na pewno odpada. Sprawdźmy, czy odpowiedź B jest prawidłowa. Musimy zatem podstawę potęgową 2 zamienić na 4. 2 do potęgi 100 to inaczej 2 do potęgi 2 razy 50. Możemy to zapisać w taki sposób dla ułatwienia, czyli to inaczej 2 do potęgi 2 w nawiasie do potęgi 50. Czyli znowu korzystamy z tego oto wzoru. 2 do potęgi 2 to 40, potęga 50. Zatem odpowiedź B jest odpowiedzią prawidłową.